Dobra, mamy tutaj podświetlenie soczewek sterowane radiowo. Tutaj mamy do zeskanowania kod i wtedy po skanowaniu mamy pełne sterowanie ze smartfona. Można tu włączać, wyłączać, uruchomić sobie dowolny kolor czy sekwencję kolorów. Głównie chodziło tutaj klientowi o stroboskop, który też tutaj jest. Jest taka funkcja w oprogramowaniu, żeby był stroboskop i ten stroboskop też można ustawić w różnych kolorach. Typowo biały, może być policyjny, czerwono-niebieski, czy co tam nam przyjdzie do głowy, sobie możemy uruchomić. Co jeszcze? Mamy zamontowane ringi. Ringi też nie są zwykłe, tylko mamy ringi RGB, czyli również sterowane. Na róż i można sobie włączyć kolor, jaki chcemy.